Shalom Aleichem. Możecie odpowiedzieć Aleichem Shalom, czyli pokój wam i pokój tobie. Bracia i siostry, dzisiaj sobie omówimy Izajasza pierwszy rozdział, 13 werset. Przedstawię wam swoją interpretację tego wersetu z uwzględnieniem tekstu hebrajskiego, jak on powinien wybrzmieć w tekście zgodnie z tekstem hebrajskim, w oparciu o kontekst bliski, czyli pierwszy rozdział, jak i kontekst dalszy, czyli całą Biblię. Dobrze, zacznijmy. Brzmi on następująco w moim przekładzie, to jest Biblia uwspółcześniona Biblia Gdańska. Nie składajcie już więcej daremnych ofiar, kadzidło wzbudza we mnie odrazę, nowiów i szabatów, zgromadzeń nie mogę znieść, bo to nieprawość, a nie uroczystości. Po tak przeczytanym wersecie można wysnuć wniosek, że nowie, szabaty, kadzidła są obrzydliwością w oczach Bożych, wręcz, że są nieprawością, tak jak czytamy w tym miejscu. Czy tak rzeczywiście było? Czy to jest logiczne? Bóg, który ustanawia święta, takie jak szabaty, nowie i inne, jak również stwarza posługę kapłańską, lewicką, w której niezbędnym elementem jest stosowanie kadzidła. Czy jest to logiczne, aby były te rzeczy dla niego obrzydliwością? Twierdzę, że nie. Jest to nieprawidłowo przetłumaczony werset. Pokażę wam teraz, jak on wygląda w interlinii. Interlinia, do której mam dostęp, jest to prawda w języku angielskim, ale sobie zaraz to wszystko przetłumaczymy. Brzmi on następująco. No more bring sacrifices. Futile incense and abomination is to me. The new months and the Sabbaths and the calling of assemblies cannot I endure, iniquity and the sacred meeting. I na tym się nam kończy ten 13. werset. U góry macie napisane odnośniki do słownika. Pod tymi numerami można odnaleźć dane słowo w słowniku. Ja już to uczyniłem i przygotowałem taki oto opis. U góry po lewej mamy przepisane słowo w słowo, tak jak mieliśmy tutaj w interlinii. Ja wstawiłem przecinki zgodnie ze swoim uznaniem, zgodnie z moją interpretacją, która, jak sądzę, opiera się właśnie na właściwym kontekście, we właściwych miejscach. To, co widzieliście chwilę temu w interlinii, to były przecinki również wstawione przez interpretatorów, ponieważ w tekście oryginalnym, w manuskryptach nie ma ani przecinków, ani kropek, podobnie jest w języku greckim. Zatem przeczytajmy to z uwzględnieniem przecinków, a później postaram się wam to przetłumaczyć. No more bring sacrifices futile. Czyli nie przynoście więcej pustych, próżnych, daremnych, fałszywych, bezwartościowych ofiar. Przecinek. Incense and abomination.
is to me. Czyli kadzidło jest bądź stało się w domyśle, dlatego napisałem w nawiasie, dla mnie obrzydliwością. Dalej czytamy. The new moons and the Sabbaths and the calling of assemblies cannot I endure iniquity and the sacred meeting. Co to oznacza? Oznacza o właśnie to. Nowie księżyca, szabaty i zwoływanie zgromadzenia nie mogę znieść zgromadzeń, które są obrzydliwością bądź bałwochwalstwem. Dobrze, teraz dokonam dla Was interpretacji szczegółowej. To znaczy, niektóre słowa sobie tutaj zaznaczyłem i zapisałem, jak one brzmią w języku angielskim, ich tłumaczenie na język polski oraz pod jakim słowem można je odnaleźć w języku hebrajskim. Tak więc słowo futile oznacza daremny bądź próżny i właściwym temu słowu słowem w języku hebrajskim jest słowo szaw, które oznacza pustka, próżność, daremność, marność, fałsz, bezwartościowość. Następne słowo to incense. Incense to inaczej kadzidło. Tutaj nie skupiałem się na szerszym wytłumaczeniu tego słowa, ponieważ jest to po prostu dosyć oczywiste. Przejdźmy do następnego słowa, abomination. Abomination to obrzydzenie, wstręt, odraza. Natomiast hebrajski odpowiednik tego słowa to toebach, które oznacza coś obrzydliwego, ohyda, w sensie rytualnym o pokarmach nieczystych, bożkach, mieszanych małżeństwach, a w sensie etycznym o niegodziwości i tym podobnych rzeczach. Dobrze, zostaje nam jeszcze słowo iniquity, które oznacza acarach, no i znaczy zgromadzenie, święte bądź uroczyste zebranie, bądź zbiorowisko, towarzystwo, grupa. Zatem, moi drodzy, dlaczego przedstawiona moja przeze mnie interpretacja tego wersetu wygląda o właśnie tak? Możecie sobie to jeszcze raz przeczytać. Ano dlatego, że szerszy kontekst wskazuje na to, że to postawa Izraelitów, ludu Bożego, była niewłaściwa. I dlatego kadzidło, szabaty, nowi księżyca zbrzydły naszemu Adonai Jahwe. Nie zaś same szabaty czy też nowie księżyca były obrzydliwością, tylko to, co się przyczyniło, czyli postawa ludu, ona sprawiła, że tak właśnie było. Ale żebyście mieli pewność, że tak właśnie jest, jak ja mówię, przeczytajmy sobie kontekst. Czytam od wersetu drugiego. Słuchajcie niebiosa, a ty ziemio nakłoń ucha. Jahwe bowiem przemówił, wychowałem i wywyższyłem synów, ale oni zbuntowali się przeciw mnie. Wół zna swojego gospodarza i osioł żłób swego pana. Lecz Izrael mnie nie zna. Mój lud się nie zastanawia. Biada narodowi grzesznemu, ludowi obciążonemu nieprawością, potomstwu złoczyńców, synom powodujących Zepsucie. Opuścili Jahwe, pobudzili do gniewu świętego Izraela, odwrócili się od niego. Ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze szerszy kontekst jeszcze lepiej nam to tłumaczy. Spójrzcie teraz od wersetu 9 poniżej. Gdyby Jahwe, Cewaot, czyli zastępów, nie zostawił nam malutkiej resztki, bylibyśmy jak Sodoma, stalibyśmy się podobni do Gomory. Słuchajcie słowa Jahwe, przywódcy Sodomy, nakłońcie ucha ku prawu naszego Elohim, czyli Boga, ludzie Gomory. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Wiemy doskonale, że w czasach, kiedy te słowa były pisane, Sodoma i Gomora już dawno temu uległa zniszczeniu. Oczywiście z woli Bożej. Zatem dlaczego takie słowa są tutaj użyte? No właśnie ze względu na postawę ludu, którego właśnie postawa, zachowanie było podobne do postawy Sodomczyków i mieszkańców Gomory. Dobrze, czytajmy dalej. Co mi po mnóstwie waszych ofiar, mówi Jahwe. Jestem syty całopaleń baranów i tłuszczu toczonych zwierząt, nie pragnę krwi cielców, jagniąt i kozłów. Gdy przychodzicie, aby stanąć przede mną, kto od waszych rąk żądał tego, abyście deptali po moich dziedzińcach? No właśnie, pytanie postawił Adonai Jahwe. Kto tego żądał? Czyli czy pełnicie moją wolę, czy pełnicie swoją wolę? I teraz czytam zgodnie ze swoją interpretacją werset 13. Nie przynoście więcej pustych, próżnych, daremnych, fałszywych, bezwartościowych ofiar. Kadzidło jest, czy też stało się dla mnie obrzydliwością. Kropka. Nowie księżyca, szabaty i zwoływanie zgromadzenia. Nie mogę znieść zgromadzeń, które są obrzydliwością bądź bałwochwalstwem. Czytajmy dalej, wyjaśni się znacznie więcej. Waszych nowiów i szabatów nienawidzi moja dusza. Stały się dla mnie ciężarem. Znużyło mnie ich znoszenie. I teraz pytanie, dlaczego stały się dla niego ciężarem? Odpowiedź w poniższych wersetach. Gdy wyciągniecie swoje ręce, skryję swoje oczy przed wami, a gdy będziecie mnożyć modlitwy, nie wysłucham. I jeszcze raz pytanie, dlaczego? Otrzymujemy odpowiedź, gdyż wasze ręce są pełne krwi. Obmyjcie się i oczyście, usuńcie sprzed moich oczu zło waszych uczynków, przestańcie źle czynić. Widzicie? To jest właśnie odpowiedź na pytanie, dlaczego szabaty, nowie księżyca i kadzidło zbrzydły naszemu Adonai Jahwe. Ponieważ ręce ludu były pełne krwi, obrzydliwości. Oni czynili rzeczy, które były przestępstwem Bożego prawa, Bożej Tory, czyli Bożej nauki. Dlatego niewłaściwa jest taka interpretacja, jak przedstawiona na przykład w przekładzie uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Domyślam się, że w innych przekładach jest podobnie, bo sprawdzałem i wiem, że jest podobnie. Dlatego, moi drodzy, jeżeli uważacie podobnie jak ja, to zachęcam was do tego, byście sobie zapisali przedstawioną przeze mnie interpretację. By przypadkiem nie wyciągać tego wersetu z kontekstu i nie próbować udowadniać, że szabat jest obrzydliwością w oczach Bożych. Bo jak wiemy, ten sam Bóg w 53, 50, nie trzecim tylko, W 58 rozdziale mówi nam, jak ogromne błogosławieństwo może wypłynąć dla tych, którzy przestrzegają Jego szabatu. Przeczytajmy od wersetu 13. Jeśli powstrzymasz swoją nogę od przekraczania szabatu, aby nie wykonać swojej woli w moim świętym dniu, jeśli nazwiesz szabat rozkoszą, dzień święty Jahwe szanownym, jeśli go uczcisz, nie czyniąc swoich spraw, ani nie wykonując swojej woli, ani nie mówiąc słowa próżnego, wtedy będziesz rozkoszował się Jahwe, a wprowadzę cię na wysokie miejsca ziemi i nakarmię cię dziedzictwem Jakuba, twego ojca, tak bowiem powiedziały usta Jahwe. Zatem widzicie, że prawdziwe błogosławieństwo może wypływać dla tych, którzy zachowują ten święty dzień. Nie tylko z powinności, ale przede wszystkim z miłości i chęci bycia posłusznym naszemu Stwórcy. Dobrze, chciałbym wam jeszcze pokazać pokrótce znaczenie ofiar, które były składane w Starym Przymierzu i jakie odzwierciedlenie ich możemy znaleźć w pismach Nowego Przymierza. Przeczytajmy sobie 10 rozdział listu do Hebrajczyków. Czytamy tu następująco. Prawo bowiem zawierające cień przyszłych dóbr, a nie sam obraz rzeczy, nie może nigdy przez te same ofiary, które są co roku nieustannie składane, uczynić doskonałymi tych, którzy przychodzą. W przeciwnym razie przestano by je składać, dlatego że składający je raz oczyszczeni nie mieliby już żadnych grzechów na sumieniu. A jednak przez te ofiary każdego roku odbywa się przypomnienie grzechów. Zatrzymajmy się tu na chwilę. W tym miejscu w tekście greckim jest użyte słowo nomos. Greka pod względem mnogości słów, które w języku hebrajskim są tłumaczone jako prawo, ustawy, przykazania, rozporządzenia, Greka pod tym względem jest znacznie uboższa i najczęściej w tekście greckim znajduje się po prostu słowo nomos. W tekście hebrajskim jest inaczej. Jest to znacznie bogatszy język pod tym względem i zawierający takie słowa jak na przykład Torah, Mishpat, Hukim, mające niejednokrotnie podobne znaczenia, aczkolwiek znacznie szersze. Zatem w tym miejscu nie można zinterpretować słowa prawo jako całe prawo, bo jak się dowiadujemy z kontekstu, chodzi o składanie ofiar. Zatem w tym miejscu autorowi chodzi o pewien fragment Tory, który mówi o posłudze kapłanów i lewitów, czyli tych ludzi, którzy byli przeznaczeni do posługi świątynnej, w której składano ofiary ze zwierząt w celu przebłagania za grzechy zarówno ich, jak i ludu. O tym szerzej możemy przeczytać na przykład w 23 rozdziale i 16 rozdziale Księgi Kapłańskiej. I tam się na chwilę udamy, bo chcę wam coś pokazać, a zaraz wrócimy do tego miejsca.
W 16 rozdziale Księgi Kapłańskiej możemy przeczytać opis święta Jom Kippur, czyli Dnia Przebłagania. Zgodnie z obchodami tego święta, w trakcie jego trwania kapłan, najwyższy kapłan, arcykapłan, powinien wejść do miejsca najświętszego, które znajdowało się w świątyni, by dokonać właśnie przebłagania za siebie i za cały lud. Tylko raz w roku mógł przekroczyć próg miejsca najświętszego, by w nim dokonać przebłagania. Przez całą pozostałą część roku nie wolno mu tam było wchodzić. Natomiast jest coś bardzo istotnego z perspektywy języka hebrajskiego. Słowo przebłaganie. I pokażę wam teraz, jak użyte słowo na przykład w wersecie 30 wygląda w języku hebrajskim. Przeczytajmy sobie od 29 wersetu, byśmy zrozumieli coś, jakiś kontekst złapali. To będzie dla was wieczna ustawa. W 10. dniu tego siódmego miesiąca, czyli w miesiącu Etanim, będziecie trapić swoje dusze i nie będziecie wykonywać żadnej pracy zarówno rodowity mieszkaniec, jak i przybysz, który gości wśród was. Bo w tym dniu kapłan dokona za was przebłagania, aby was oczyścić od wszystkich waszych grzechów, abyście byli oczyszczeni przed Jahwem. Będzie to dla was szabatem odpoczynku i będziecie trapić wasze dusze ustawą wieczną. Tak nawiasem powiem jeszcze, że jak wyczytujemy z 31 wersetu, dzień przebłagania również był szabatem. Był to szabat świąteczny. Dobrze, o co chodzi ze słowem kapar? Użyte słowo kapar, w zależności od koniugacji, czyli odmiany czasownika, może mieć różne znaczenie. Nie zmienia to jednak faktu, że jednym ze znaczeń słowa kapar jest zakrywać. Co to znaczy? Oznacza to to, że ofiary składane przez kapłanów nie miały nigdy mocy do tego, żeby zgładzić grzech, tak jak się to dzieje w przypadku ofiary Jezusa Chrystusa, czyli Jehszua HaMashiach Jahwe. Ofiary składane przez kapłanów tylko zakrywały grzechy ludu. One były ważne, bo gdyby nie te ofiary, nie byłoby możliwe oczyszczenie sumień ludzi. A tak poprzez te ofiary ich sumienia oczyszczały się. Dlatego mimo wszystko była to ważna rzecz w życiu tychże ludzi. Wróćmy teraz do listu do Hebrajczyków, gdzie autor, czytamy dalej, następujące słowa od wersetu 4. Niemożliwe jest bowiem, aby krew wołów i kozłów gładziła grzech. Widzicie to? Co oznacza greckie słowo afaireo użyte w tym miejscu? Zabrać, usunąć, odebrać, porwać bądź odciąć. Takie jest właśnie znaczenie tego greckiego słowa.
Jest ono tożsame ze słowem kapar przedstawionym przeze mnie chwilę temu w języku hebrajskim. Czytajmy dalej. Dlatego przychodząc na świat mówi, ofiary ani daru nie chciałeś, ale przygotowałeś mi ciało. Całopalenie i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę, na początku księgi jest napisane o mnie, abym spełniał Twoją wolę, o Boże. Oczywiście, że chodzi tu o Jahuszua, jest tutaj nawiązanie m.in. do Psalmu 40, który jest Alef i Taf. Dobrze, czytajmy dalej. Powiedziawszy wyżej, ofiar, darów całopaleń i ofiar za grzech nie chciałeś i nie podobały się Tobie, choć składa się je zgodnie z prawem, tak jak omówiłem wcześniej, chodzi o prawo lewickie, tą część właśnie Tory. Następnie powiedział, oto przychodzę, abym spełniał Twoją wolę, o Boże. Znosi pierwsze, aby ustanowić drugie. W domyśle, co szerszy kontekst pokazuje, chodzi tu o przymierze. Czytajmy dalej. Za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Każdy kapłan staje codziennie do wykonywania służby Bożej, wiele razy składając te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów. Mamy tutaj bardzo podobne słowo jak w wersecie czwartym. Tu jest użyte akurat słowo peria i reo, którego znaczenie mam przedstawione tu na dole. Zdjąć to, co otacza, bądź spowija coś. W przenośni zdjąć całkowicie, w pełni, całkowicie zmazać winę za grzech. Czy jak widzicie, tak jak tłumaczyłem, ofiary ze zwierząt nigdy nie były w stanie całkowicie zmazać naszej winy za grzech. Dlatego była potrzebna ofiara Jezusa, który jako baranek paschalny, jako baranek Boży, dokonał swoim ciałem całkowitego przebłagania za grzechy ludzi. Tych oczywiście, którzy przyjmują tą ofiarę. Niemniej jednak stało się to wobec całego świata, a nie tylko wobec narodu wybranego, którym był Izrael. Czytajmy dalej. Lecz ten, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy, na zawsze zasiadł po prawicy Boga, oczekując odtąd, aż jego nieprzyjaciele będą położeni jako podnóżek pod jego stopy. Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni. A poświadcza nam to także Duch Święty, bo powiedziawszy najpierw, takie jest przymierze, które zawrę z nimi po tych dniach, mówi Jahwe. Tak jest w oryginale. Włożę moją Torę w ich serca i wypiszę je na ich umysłach. Potem dodaje, a ich grzechów i nieprawości więcej nie wspomnę, gdzie zaś jest ich odpuszczenie, tam nie potrzeba już ofiary za grzech. Czyli jak widzicie, jeszcze wypływająca nauka z tego rozdziału jest taka, że podstawową różnicą między Starym Przymierzem a Nowym, Brit Hadasha, jest to, że w Nowym Przymierzu Tora, czyli nauka, instrukcja, prawa Boże są wypisane w naszych umysłach i na naszych sercach. Bóg wymienia, wyrywa wręcz nam serce kamienne, a daje nam nowe, mięsiste, zdolne do tego, by kochać, miłować, by postępować zgodnie z Bożą wolą, by się uświęcać na wzór i podobieństwo Yahushua HaMashiach.
Zobaczmy jeszcze, co jest napisane w wersecie 17. Potem dodaje, a ich grzechów i nieprawości więcej nie wspomnę. Bracia, ten werset to jest obraz również pierwszego rozdziału Izajasza, a dokładnie 18 wersetu. Przyjrzyjcie się uważnie, co tu jest napisane. Przeczytajmy sobie w szerszym kontekście. Obmyjcie się i oczyśćcie, usuńcie sprzed moich oczu zło waszych uczynków, przestańcie źle czynić. Uczcie się czynić dobrze, szukajcie tego, co sprawiedliwe, wspomagajcie uciśnionego, brońcie sieroty, wstawiajcie się za wdową. Chodźcie teraz, a rozsądźmy, mówi Jahwe. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją, choćby były czerwone jak karmazyn, staną się białe jak wełna. Jeśli będziecie ulegli, posłuszni, będziecie zażywali dóbr ziemi. Czyli jak widzicie, kto przyjmuje ofiarę Jezusa, bo te słowa bezpośrednio się odnoszą właśnie do tego, co się stało na krzyżu Golgoty, tego grzechy zostają wymazane. Oczywiście te przeszłe, te, które się wydarzyły aż do momentu przyjęcia tejże ofiary. One się stają jak szkarłat, wybielają jak karmazyn. Przepraszam, choćby były czerwone jak karmazyn, i tak staną się białe jak wełna. Czyli kiedy przychodzisz do Chrystusa, twoja karta jest czysta w momencie, kiedy przyjmujesz Jego ofiarę. Bóg przyodziewa cię w szatę sprawiedliwości. I tak to właśnie wygląda. W ten sposób sobie omówiliśmy zarówno pierwszy rozdział, w szczególności werset 13, jak i musnęliśmy troszkę znaczenia prawa Bożego i ofiar starotestamentowych, a dokładnie Starego Przymierza. To na tyle dziś. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu. Shalom!